Wygląda jak się nagrywa ten Squid Game, ta gra? Mieszkamy w takim przesympatycznym hotelu. I trochę tu wygląda jak w tym serialu z Netflixa, Squid Game. Wydaje się, że można spać tutaj wszędzie. Jak tam? Pierwszy browarek w Andaluzji. Tutaj jest nasz hostel czy hotel. Jest tutaj tak wszędzie wąsko, że brak mi tu szerokości na tej kamerce. Pan chyba przyjechał przenośnym sprzęcikiem do ostrzenia noży. Dzisiaj jesteśmy pierwszy dzień i tak będziemy się szwendać po mieście i zwiedzać najważniejsze punkty, powiedzmy, takie zabytki. Będę tutaj się pojawiał jako narrator, dlatego że chcę sobie tutaj pobawić się moim dźwiękiem, to znaczy chcę sam siebie nauczyć gadania do mikrofonu, jak i nauczyć się przekształcania tego dźwięku, żeby był miły dla ucha. Więc to jest Plac Hiszpański. Fajna, duża i przestrzenna miejscówka. No fajnie się tam czuliśmy i to było takie miejsce, które zrobiło na nas duże wrażenie. Zajebiście. Idealne połączenie piwko i parki w Sewilli. Jest ich dużo, także można korzystać.
Od tego miejsca kontynuuję sam. Justyna już jest zmęczona i wraca do hostelu.
Trochę się pogubiłem, bo mam zamiar dojść do Isla de Cartuja. Cartuja. Tu jeszcze niedawno mieszkały podobno jakieś slumsy jeszcze w latach 90. To jest niedaleko centrum, ale w 92 zrobiono tutaj Expo w 92 roku i tam powstało kilka budynków. No chcę zobaczyć, jak to teraz wygląda. A tak to no, trochę tutaj pusto jest. Mimo że po tej ścieżce jeździ mało rowerów, ale tak oto ona wygląda. Jest dwupasmowa. Da się? Da się. W sumie od tej części północnej Barrio Tirana, tu gdzie to Expo było, to pusto jest chyba, że no, wszyscy mają siestę. Możliwe, bo taka pora, ale puściutko. O Expo przypominają tutaj takie pokrywy od kanałów. Na końcu tej dzielnicy jest taki klasztor, ale byłem w środku i puściutko, nic się tam nie dzieje. To jest jedna strona ścieżki, a tu jest druga. Można przez przypadek wejść na nią, bo ciężko to zauważyć. Już jest dosyć późno, 17:15, już będę się zawijał na chatę. Tutaj część ludzi duża ma siestę. Siestę, nie siestę. No, zapomniałem, jak to się nazywa. Mają taki odpoczynek pomiędzy w dniu, kiedy jest najbardziej, słońce jest najwyżej i jest no uciążliwe. Przeszedłem trochę, jakieś 25 tysięcy kroków. Później idziemy na szamę. Z tym to chyba tu nie będzie problemu, bo z tego co widzę, to wszyscy tutaj się stołują w takich barach, w miejscu, restauracjach z tapasami. Miejscowych jest sporo w tych restauracjach i są na każdym kroku. Setas de Sevilla, podobno największy budynek drewniany na świecie.
No, w sumie to nie budynek, bo to chyba nie jest budynek, bo nie ma ścian, ale budowla to może jest największa.